W przypadku potrzeby odtworzenia bazy danych oprogramowania TRUMPF należy posłużyć się programem o nazwie Backup and Restore dostępnym w menu TRUMPF. Program należy uruchamiać, będąc zalogowanym jako administrator lub korzystając z trybu Uruchom jako administrator. Po uruchomieniu programu należy wybrać instancję bazy danych, która będzie odtwarzana. W przypadku bazy danych oprogramowania TruTops Calculate, TruTops Boost lub TruTops Fab należy wybrać instancję TRUMPF SQL2. W przypadku odtwarzania bazy danych TruTops należy wybrać instancję TRUMPF SQL1. Naciskamy OK. Pojawia się okno, w którym widzimy listę baz danych odpowiadających poszczególnym modułom oprogramowania TruTops oraz poszczególnym wersjom tego oprogramowania. Wybieramy odtwarzanie bazy danych kompletnej wersji i wybieramy wersję. W przypadku, kiedy na komputerze zainstalowana jest wersja oprogramowania Programming Tube i Tube Design w wersji od 11 wzwyż, przed wykonaniem odtworzenia backupu <clears throat> proszę upewnić się, że zatrzymane są usługi TRUMPF TruTops Tube. Wszystkie usługi należy zatrzymać i zatrzymać należy usługę, która się nazywa TTF Proc Service. Jeżeli takiej usługi nie ma, oczywiście nie trzeba się w tym momencie tą sprawą zajmować. Natomiast zatrzymanie usługi polega na naciśnięciu prawego przycisku myszki, wybraniu operacji zatrzymaj. Usługa jest zatrzymywana i dopiero po zatrzymaniu tych usług wybieramy bazę danych, którą chcemy odtwarzać i naciskamy przycisk Restore. Zaznaczamy wszystkie bazy do odtworzenia. Proszę mieć również zaznaczony przycisk checkbox Create TrueDB User i naciskamy przycisk OK.
Potwierdzamy wykonanie odtworzenia baz danych i proszę nie zapomnieć, aby ponownie uruchomić usługę lub usługi, które uprzednio zostały zatrzymane. Ponowny start usług zwykle następuje również w sposób automatyczny po restarcie komputera. Natomiast jeżeli chcemy uniknąć restartu komputera, proszę usługi uruchomić w trybie ręcznym.